Cześć, witajcie. Nazywam się Alicja Kropiwnicka i w dzisiejszym filmiku powiem, jak szybko zrobić płyn do odkażania. Będąc w domu, sami sobie bez problemu zrobicie taki płyn, a trzeba mieć tak, spirytus, ja mam dziewięćdziesięciopięcioprocentowy, trzeba mieć ocet, może być jabłkowy, może być inny jakikolwiek w domu, sto mililitrów wody i mydło w płynie. Ja akurat mam mydełko, które nie zawiera parabenu, formaldehydu i ftalanów. Jeżeli będziecie potrzebować, link, z którego zamawiam, to Wam podrzucę. I cóż, po wymieszaniu tych składników otrzymujemy ponad pół litra płynu do odkażania. Ja sobie to tutaj zapakowałam w taki pojemnik ze spryskiwaczem wygodny do użycia. No i możemy stosować i na dłonie, na buty, na klamki, na, na meble nasze, na blaty, czy zakupy chcemy odkazić. Jak najbardziej trzeba mieć jego ze sobą, im więcej stosujemy, tym lepiej. A jaka jest receptura dokładna tego właśnie płynu? dwieście mililitrów alkoholu, dwieście mililitrów octu, sto mililitrów wody, piętnaście mililitrów mydła w płynie. Pierwszy krok to rozpuścić mydło w wodzie i połączyć po prostu wszystkie składniki, wymieszać i mamy już gotowy płyn do odkażania. No słuchajcie, zabezpieczajcie się, stosujcie ten płyn, wykonujcie w domu, nie dajcie się koronawirusowi, trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa. To wszystko na dzisiaj.